Siemanko wszystkim, z tej strony Kador, a to jest kolejny odcinek z Farminga dziewiętnaście, a dokładnie mówiąc z serii trzeciej na mapie Ravenport. Dzisiaj postanowiłem zbierać bawełnę. Będę to robić na dwa kombajny, w jednym standardowo zatrudnię od razu pracownika, natomiast za drugiego sterami zasiądę już osobiście. I jak widzicie, trochę już tej bawełny zebrałem, zanim zacząłem nagrywać odcinek. Tak wydaje mi się, że no nie no, połowa pola to chyba będzie za dużo powiedziane, ale tak, no można powiedzieć, że łącznie prawie połowa pola, ale tak jeszcze w sumie trochę brakuje, bo trochę czasu jednak schodzi takie zbieranie bawełny. I zebrałem na tyle, że mam już dwie te duże sprasowane, jakby to kurczę nazwać, te dwie duże sprasowane, wiecie o co chodzi, te dwie duże sprasowane baloty tejże bawełny. No i mam nadzieję, że jeszcze tutaj na odcinku uda mi się zrobić kolejne dwie. I jak będę mieć cztery, to wtedy zrobię dwa kursy do przędzalni, by to wszystko sprzedać. No co jak co, ale te kombajny bardzo długo się napełniają, żeby je tak całkowicie bawełną napełnić, bo one mają pojemność dwadzieścia tysięcy. Są jeszcze, wiadomo, te kombajny John Deere'a, czyli z dodatku John Deere do dziewiętnastki. Znaczy kombajny, powiedziałem w liczbie mnogiej. Jeden kombajn. dziesięć tysięcy on ma pojemność, więc no swoją drogą napełnia się trochę szybciej. Ale cóż, nikt mnie nie goni, no może poza upałem, bo kurczę, dzisiaj jest u mnie po prostu <laughs> tragedia. Nieźle się pewnie spocę, nagrywając ten odcinek. Upały są ostatnio dosyć srogie. Dobra, no to w sumie też wyszło na to, że to są chyba rekordowe zbiory bawełny u mnie, bo kurczę. W sensie niejednokrotnie już zbierałem bawełnę na dwa kombajny, ale kurczę, tak żeby zbierać aż z tak dużego pola, no to jeszcze mi się <laughs> nie udało. No swoją drogą to jest w sumie największe pole w Farming Simulatorze dziewiętnaście, czyli pole numer osiem na Ravenporcie, no bo wiadomo, że na Felsbrunnie bądź na Erlengracie, no większych pól zwyczajnie nie ma. Są tylko na mapach jakichś z modów, czyli no tak, to są <laughs> pełnoprawnie rekordowe zbiory bawełny. Na tyle to pole jest spore, że w sumie tutaj nawet by się trzeci kombajn mógł przydać, ale no jednak cena wypożyczenia tego kombajnu jest na tyle duża, że stwierdziłem, że zrobię to na dwa kombajny i tyle. Mimo iż wiecie, ja tutaj mam taką gospodarkę już rozwiniętą, ale czasami nadal potrafię być liczy krupą w tym farmingu <laughs> i zrobić coś dłużej, niż wydać na to więcej hajsu. No jakoś tak mam. Tego typu myślenie jednak bardziej się przydaje na początku rozgrywki, a jak ktoś jest już na takim etapie jak ja tutaj, no to hajs łatwiej po prostu wpada do kieszeni, ale nadal jednak jest coś takiego, że wiecie, że staram się przeoszczędzić gdzie się da.
No i w sumie Farming Simulator dziewiętnaście ma już ponad dwa lata, no niemalże prawie trzy, a bawełna była jedną z nowych upraw i tak w sumie wiecie, po takim czasie można teoretycznie tę uprawę w jakiś sposób podsumować, w sensie czy jest fajna, czy nie. I ja wam powiem, że mimo iż początkowo myślałem, że ja tej bawełny prawie w ogóle nie będę zbierać. W sensie, owszem, robiłem to i tak stosunkowo rzadko w porównaniu do jakichś żniw czy coś, ale tak czy inaczej na pewno pozytywnie oceniam tę uprawę, bo przyjemnie się zbiera. W sensie zarobek jest całkiem niezły. Nie ma przy tym aż tyle zachodu jak przy innych uprawach, bo bawełnę możemy siać za pomocą takiego, takiego samego siewnika, jakim siejemy czy to kukurydzę, czy buraki, czy słonecznik. Więc spoko, bo to są niektóre całkiem spore siewniki. Jeżeli chodzi o zbieranie, no to tak dziesięć kilometrów na godzinę, to tak jak kombajn zbożowy, szerokość tutaj jest, a szczerze mówiąc nie pamiętam, sześć metrów. No to przyjemnie się to zbiera, bo wiecie, jak ja mam to porównać do uprawy chociażby trzciny cukrowej, gdzie sadzenie jest mega mozolne i potem jej koszenie też jest trochę mozolne, czy nie wiem, taka topola energetyczna, też sadzenie jest mozolne i potem koszenie, no też jest mozolne, już tak <laughs> się trochę tutaj powtórzyłem. A bawełna jest taka w sumie spoko, przyjemna. Jestem, znaczy podejrzewam, że na pewno powróci w dwudziestej dwójce, bo no Giant Software raczej nie robiłby czegoś takiego, że wiecie, dodali nową uprawę w dziewiętnastce i ją usuwają w dwudziestej dwójce, bo tak, no bez sensu w sumie. Tym bardziej, że się, tym bardziej, że się sprawdziła. Tylko, no właśnie, jestem ciekaw i chyba poruszyłem tę kwestię też w poprzednim odcinku, że jestem ciekaw, czy, czy coś będzie z tą bawełną, jeżeli chodzi o przetwórstwo. W sensie, czy z wełną, czy z bawełną. Bo wiadomo, że w dwudziestej dwójce będzie tam jakieś przetwórstwo i tak dalej, mleko, sery, chleby, mąka, olej. Ale czy coś będzie z bawełną? Czy będzie można to, czy będzie można tylko i wyłącznie, tak jak teraz, od razu sprzedać, czy zawieźć gdzieś tam do jakiejś przędzalni, pozyskać z tego jakieś tam nici, no i to, co się tam generalnie robi z bawełny. Czy w sensie, czy to będzie w tym całym przetwórstwie jakoś również wykorzystane? Ta cała bawełna. To mnie po prostu interesuje. W sumie, no wiadomo, spoko by było. Im więcej możliwości tych, tego przetwórstwa, tej, tej produkcji będzie w dwudziestej dwójce, tym lepiej. Znaczy też być może, żeby nie był tego natłok po prostu, bo co za dużo to niezdrowo, ale bawełna też fajnie, gdyby tam coś z nią było. No z wełną i z bawełną w sumie tak można to pod jedno podpiąć trochę.
Także to mnie akurat ciekawi. A propos dwudziestki dwójki, o właśnie, tutaj rzecz bardzo istotna, którą jednak na odcinku postanowiłem poruszyć. Stwierdziłem, że nie będę robić z tego oddzielnego odcinka, bo nadal jest zbyt mało o tym wiadomo. Ja czekam na pewną konkretną rzecz. Dobra, bo tak tutaj zamotałem, że nie wiecie, o co chodzi, już tłumaczę. Czy to w poprzednim odcinku z dziewiętnastki z serii trzeciej, czy to tydzień temu na kanale wrzuciłem filmik, w którym poruszyłem kwestię prawdopodobnej fizyki gleby w Farming Simulatorze dwadzieścia dwa i wywnioskowane to zostało wszystko na podstawie jednego screena. I ten screen widzicie teraz na ekranie, czyli widać, że tam ta gleba faktycznie wygląda, jakby była trzy D, więc były domysły całej społeczności farmingowej, bo ja, nie tylko ja jako youtuber nagrałem o tym jakiś materiał, więc było sporo spekulacji. No i po tym screenie zacząłem mieć nadzieję, że kurczę, ta fizyka gleby może jednak będzie we Farming Simulatorze dwadzieścia dwa. A tu niestety na oficjalnym forum Farming Simulatora pracownik Giants Software zapytany o to, czy faktycznie ta fizyka gleby, czy gleba trzy D się w Farming Simulatorze dwadzieścia dwa znajdzie, odpowiedział, że korzystają teraz z nowej technologii w dwudziestej dwójce, która nazywa się Parallax Occlusion Map... Nie, czekajcie, nie Parallax Occlusion Mapping, tylko inaczej. Parallax Occlusion Culling. O, w ten sposób. Czyli i tu jest problem na jedno, bo po prostu nazwał efekt, jaki jest stosowany nie tylko przez twórców farminga, czyli ten Parallax Occlusion, to jest stosowane w wielu, wielu, wielu grach tak naprawdę i sprawia to, że powierzchnia jakaś tam, nie wiem, załóżmy, że jest chodnik z kamieni, które są wypukłe w jakiejś grze. No to między innymi dzięki tej technice te kamienie faktycznie są jakoś wypukłe. To jest technologia, która sprawia, że no nie znam się na tym aż tak za bardzo niestety, tu mi wybaczcie, ale sprawia, że te kamienie są wypukłe, że ta, ten chodnik jest tak jakby trzy D, przy czym nie zużywa to aż tak bardzo zasobów komputera, gdyby to było tak jakby za pomocą jakiejś innej techniki oddzielnie mm, w ten sposób zrobione na trzy D, w cudzysłowie. Tak mówię to <laughs> najprościej jak można. No i właśnie, czyli oni będą korzystać z takiej technologii, z jakiej korzysta wiele gier. I tu jest pytanie, bo ta jego odpowiedź teoretycznie jedną rzecz potwierdza, a drugiej rzeczy nie wyklucza. Bo zobaczcie, jak jest fizyka gleby... Nie, dobra, zacznę inaczej. Teoretycznie możemy mieć jednak potwierdzone, że gleba trzy D sama w sobie w dwudziestej dwójce się znajdzie. W sensie, bo tak działa ten Parallax Occlusion, że Ten parallax mapping, tak to działa, że faktycznie powierzchnia sprawia wrażenie, jakby była trzy D. No to jest taki efekt w grach. W wielu, wielu obecnie grach to jest, od dawna w sumie. Czyli teoretycznie, no faktycznie, ja to rozumiem, że gleba będzie trzy D, a przynajmniej będzie faktycznie wyglądać, jakby była trzy D. Nie tak jak to tutaj jest w dziewiętnastce, że jak się spojrzy pod pewnym kątem, to się może teoretycznie wydawać, że tam gleba po orce jakby tam była trzy D. Nie, w dwudziestej dwójce będzie to wyglądać jeszcze lepiej i będzie już tak prawdziwie imitować trzy D. Więc, no właśnie. Teraz pytanie, czy ktoś, czy komuś wystarczy to, że tylko i wyłącznie będziemy mieli glebę trzy D, czy ktoś jeszcze chciał, żeby była fizyka gleby, jak, bo to trochę jednak w sumie to się tak nakładało, ale to są oddzielne rzeczy. Czy ktoś by chciał fizykę gleby jak w SnowRunnerze, czy w Profe-, Professional Farmer Cattle and Crops? No właśnie, bo na chwilę obecną gleba trzy D jest jednak potwierdzona, no kurde, czyli ten efekt sprawi, że mm, gleba po orce będzie tak fajnie wyglądać, wiecie, te bruzdy, podejrzewam, że też ziemniaki, w sensie redliny, że faktycznie będą trzy D. Czy w sumie też to było chyba w Pure Farmingu też tak to podobnie wyglądało. Więc spoko. Ale sama w sobie fizyka gleby nie została potwierdzona. Zresztą na tym wpisie na blogu yy, twórca jeszcze wspomniał, że pracownik Giant Software wspomniał, że powiedzą o tym coś więcej w najbliższym poście na blogu. Ja ten odcinek nagrywam w czwartek, mimo iż wrzucę go w niedzielę, ale po prostu musiałem go nagrać w czwartek, więc stan mojej wiedzy jest na czwartek. Jeżeli już ten post się pojawił, no to może to, co teraz mówię, będzie trochę nieaktualne. To jak coś, to dam do niego link w opisie albo coś tam napiszę w komentarzu. Więc no czekam na ten post, bo nawet jeśli ta gleba będzie trzy D, to no kurczę, wiecie, teoretycznie to, co on powiedział, nie wyklucza tej fizyki gleby, ale teraz to już ja w ogóle nie mam nadziei. Bo wiecie, skoro to będzie trzy D, to jak będzie się ciągnik na tym zachowywać? Czy, czy będzie to tak wyglądać, że on będzie taki, że koła będą się zapadały? Czy będzie to w ten s-, czy to będzie tak wyglądać, że koła będą przechodzić przez teksturę, ale tekstura się nie zmieni? Nie będzie tej fizyki, jak w SnowRunnerze? Czy może jednak koła będą lewitować na tym, tak jakby? Kurczę, nie wiem, to się zobaczy, jest zbyt dużo niewiadomych. Giant Software też tak... <laughs> No, mógł od razu to pokazać, żeby uciąć spekulacje, powiedzieć od razu, nie ma fizyki gleby, basta. W pierwszej zapowiedzi mogli to powiedzieć. Albo z drugiej strony powiedzieć, że będzie ta fizyka gleby i, i tyle. <laughs> No ale cóż. A tak się zrodziło sporo spekulacji i trzeba czekać na wyjaśnienia. Dobra, zostawię może już ten temat, bo no nie wiem, co tu więcej można powiedzieć.
Ale na pewno jedną rzecz, jaką wiem, to to, że zaraz będę mieć pełny zbiornik. No i fajnie, bo się śmignie do przędzalni. Tam stoi ciężarówka z wypożyczoną przyczepą, która, naczepą, która mieści dwa takie sprasowane, dwie takie sprasowane kostki, baloty. Więc poczekam, aż zostaną wyładowane i pojadę do przędzalni. W międzyczasie sprawdźmy sobie cenę bawełny, czyli no trzy tysiące siedemset. Nie wiem, po co to sprawdziłem, bo za bardzo nic mi to nie mówi, bo nie pamiętam, jakie były ceny bawełny wcześniej. Jakoś nie mam pamięci do tych cen w farmingu, że wiecie, spojrzę trzy tysiące siedemset. O kurde, to zmalała o tysiąc, albo że wzrosła o tysiąc. Nie, nie mam... Tutaj jest tyle tych, wiecie, produktów, jakie możemy sprzedawać, zbóż i tak dalej. Te ceny się różnie wahają, więc ja nie mogę spamiętać, czy to jest faktycznie jakaś cena taka wysoka, czy taka niska. O dobra, już jest, już jest pełny zbiornik. No i dobra. To teraz cyk, pracownik. Tutaj zostało rozładowane. Aha, właśnie trwa wyładunek. No to ja sobie wsiądę do ciężarówki i zrobię dwa kursy do przędzalni. I w sumie już chyba mogę zacząć takie tutaj, zacząć przewidywać, choć z reguły słabo mi to wychodzi, <laughs> ale mogę zacząć przewidywać, ile łącznie będę mieć tej bawełny, bo wcześniej robiłem chyba zbiór bawełny na polu siódmym, numer siedem. Nie pamiętam, ile tego tam miałem, no ale tu siłą rzeczy będzie tej bawełny po prostu więcej. Ale jestem ciekaw ile. Cztery. Dobra, spróbuję. Chyba już teraz mam połowę pola na pewno, może nawet trochę więcej. No to tak jeszcze z trzy tutaj strzelam, że będą. Max, bo tutaj jest jednak no takie trochę zwężenie tego pola. Więc strzelam, że z trzy, ale to wiadomo się okaże.
Przez to, że to pole jest tak nierówne, to ciężko jest stwierdzić tak od razu, że no faktycznie już teraz jest połowa pola, bądź też nie. Dlatego trzeba jakieś tam mieć na uwadze, że, może, że mogę popełnić błąd. Dobra. Czyli łącznie by było siedem, czyli bardzo dobry wynik. Nie ma co się dziwić, jak na takie pole. O właśnie, tutaj na dole ekranu jest napisane kostka. Ja tyle czasu i nawet grania w Farminga dziewiętnaście nie wiem, jak to wiecie, tak nazwać. Bo kostka to jest, wiecie, beli, yy, kostka to jest beli. Co ja gadam? <laughs> Kostka to jest słomy albo kostka to jest... To od tych upałów. Kostka to jest słomy albo siana. I to jest tak, wiecie, tak, takie zdrobnienie kostka, bo nie wiem, czy coś tak dużego można nazwać kostką. Taka zagwozdka. Dobra, jak tu jest rozładunek Y? Dokładnie tak. No to zobaczmy, ile uda mi się na tym zarobić. sto pięćdziesiąt tysięcy euro. Bardzo, bardzo dobrze. Nie, czekajcie, ja się chyba tak nie złamię, chociaż tutaj tyle czasu dziura w murze nikt nie może naprawić. Ja tu tyle bawełny przywożę, zapeł- zapewniam obroty i dalej nie ma hajsu zatrudnić tu wykwalifikowanych robotników. Dobra, czyli tak, sto pięćdziesiąt tysięcy euro za dwie kostki, już niech <laughs> będzie. To dzisiaj w odcinku zarobię trzysta tysięcy. Kurczę, naprawdę nieźle. Bo z tego pola za zboże bym tyle nie dostał. No ale wiadomo, tutaj bawełna, no to inna cena. Też yy, no dłużej jednak schodzi zbieranie takiej bawełny, więc no jednak tak to jest trochę rozwiązane w tym farmingu, że jeżeli coś schodzi szybko, to idzie na tym trochę mniej zarobić niż jeżeli coś wymaga większej pracy, w sensie idzie więcej zarobić z hektara. Więc naprawdę przychody będą tutaj niezłe. trzysta tysięcy zarobię teraz, a jeszcze mogę tych kostek mieć z trzy. To będzie naprawdę, naprawdę nieźle. A właśnie, to czyli tak, no załóżmy już tak sobie, już sobie założę, że zarobię tutaj jakieś czterysta pięćdziesiąt tysięcy. Tak załóżmy, że założę, załóżmy, <laughs> że zarobię tu czterysta pięćdziesiąt tysięcy.
Z takiego dużego pola. A kombajn kosztuje czterysta osiemdziesiąt pięć tysięcy euro. O tym to już nawet nie wspomnę, bo osiemset pięćdziesiąt tysięcy. Czyli widzicie, ile trzeba... E, kurde, niechcący kliknąłem Y, rozładunek. Dobra, chwilkę, zaraz to... <laughs> Zaraz załaduję z powrotem. Klawisze mi się pomyliły. Czyli widzicie, ile trzeba tej bawełny zebrać, z jak dużego pola, by się zwróciła, by się zwrócił zakup takiego kombajnu. W sensie, zależy też na to, jak na to patrzeć, bo z jednego zbioru kombajn się zwraca. A jakbyśmy kupili kombajn zbożowy i tu zbierali, zbierali i tutaj gdybyśmy mucili zboże, to chyba cena by się mogła nie zwrócić. No bo te niektóre kombajny to... O, Ideal, czterysta sześćdziesiąt pięć tysięcy euro, no to prawie tyle co ten kombajn. Więc zboż-, ze zboża na pewno tyle nie zarobimy z tego pola. Więc teoretycznie, <laughs> widzicie, chciałem się przyczepić, ale zależy jak na to patrzeć. Dobra, nieważne. Jedziemy. Trzeba sprzedać bawełnę, bo ja już nie mogę wysiedzieć z gorąca, serio, dzisiaj, dzisiaj to jest masakra u mnie. Ta naczepa też jest tak, też jest jakaś taka, kurczę, dziwna, nie? Patrzcie, tu jest tyle wolnej przestrzeni płaskiej, więc czemu by nie można zaczepu zrobić tu? Chociaż być może to przez to, że jest w środku taki taśmociąg, no nie wiem. Znaczy taśmociąg. Takie tu łańcuchy, które służą do wyładowania tego. I wiecie, tym samym można by skrócić długość tej naczepy aż o tyle. Dziwna to jest konstrukcja. I jeszcze gdyby to było... Ej, właśnie, przecież ta przyczepa jest Lizarda. Czyli to jest zrobione przez Giant Software. Bez kitu, gdzie to jest? Czekajcie. No, to jest Lizard. Czyli wymysł Giant Software, nic nielicencjonowanego. Więc gdyby to była faktycznie licencjonowana przyczepa, to bym się zdziwił. Ale Giant Software coś takiego <laughs> wymyślił? I jakoś tak dziwnie to zaprojektował. Dobra. Nie ma w sumie aż takiego problemu. Tylko taki, że zestaw jest taki dosyć długi. Więc jak gdzieś by tam jechać i jakby gdzieś było bardziej ciasno, to można by mieć problem.
I pomyśleć, że kiedyś ja chyba śmigałem do przędzalni jakoś zupełnie inną drogą. Na początku gry na Ravenporcie nie mogłem tego skrótu jakoś znaleźć. Ja chyba jeździłem jakoś, kurde, tędy przez miasto? Albo wręcz jakoś tędy? Zamiast o tu sobie dróżką, szybciutko. No ale chyba, chyba było coś takiego na początku rozgrywki na Ravenporcie. Coś mi się kojarzy. Dobra, i drugi transport zakończony. I jak tam wygląda praca na polu? W sensie zbiorniki. O, trzydzieści cztery procent, no to jeszcze sporo, jeszcze sporo tutaj zbierania. Dlatego też część zebrałem, zanim zacząłem nagrywać odcinek. No bo wiadomo, wiedziałem, że to długo zejdzie, więc chciałem chociaż z dwa razy pojechać do tej przędzalni. Okej, więc ja już sobie dokończę tę robotę później. Jeżeli wam się ten odcinek podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Ja już się z wami żegnam. Cześć!